Jesteśmy w sklepie Pascual Martin. Nie będę tu specjalnie chodził, pokazywał, bo nie wolno, wiecie jak to jest, nie? Ale na razie do końca tygodnia wszystko jest bez VAT-u, czyli sin IVA. I tutaj jest jedyny sklep, gdzie najuczciwiej wam ten towar dostarczają. Nigdy jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby nie zamówić towaru i żeby nie był następnego dnia i żeby nie wnieśli mi go na czwarte piętro, gdzie w innych marketach za wniesienie potężne pieniądze. Tu ktoś chciał na piąte, to zapłacił 20 euro więcej za lodówkę, to sam bym te 20 euro dał, żeby nie wnosić tej lodówki. Stary sprzęt zabierają, a nowy wnoszą. Pamiętajcie, Pascual Martin, tak jak wpiszecie, tak jak się mówi, tak się pisze i bez problemu znajdziecie ich w internecie, znajdziecie produkty, można je zamawiać. Mają swój samochód, który co drugi dzień podjeżdża z towarem nowym. Czyli zamawiacie, dostarczają. Ja jeszcze podejdę, żeby pokazać, jak to się pisze. Dokładnie tak. Pascual Martin. Znajdziecie w internecie. Jest w Gandii i w okolicznych miejscowościach. Mają dobre oferty na klimatyzację, no, na różne rzeczy. Zawsze na coś jest jakaś oferta. Lodówkę, pralkę, ja tu kupuję najtaniej. A jak ktoś chce, to bo mówiłem na innych filmach, musi walić do Walencji. A tu wchodzimy, zamawiamy, idziemy do domu i nam przywożą.